Na początku weźmiemy sobie nieudane pranki ludzi, ale pewnie się wyłączy zaraz, bo zazwyczaj to są takie gówniane, ale pomyślałem sobie, włączę, bo Chmiel podesłał. Sprawdźmy, zobaczmy.
Stars think it's funny to provoke and harass unsuspecting strangers just to get a few cheap views online. These wannabe internet comedians walk around chasing clouts with their stupid cameras, bothering innocent folks.
Ja pierdolę! To nie jest żaden prank, kurwa. Co tu się odpierdoliło właśnie? Przecież ja bym się tak wkurwił, jakbym coś takim dostał.
But unfortunately for them, not everyone's going to play along.
Co za pojeb.
Today, we're looking at moments when these pranksters mess with the wrong people and got big reality check. Let's dive in. This prankster thought it would be hilarious to jump through drive-through windows, but one fast food worker had enough and turned the joke back on him.
It's a prank, bro.
And that TikTok guy with that bullshit again.
O, ale dostał. Okej, o kurwa, to było zajebiste, to było zajebiste. No nie robi się pranków, <laughs> kurwa, cześć Wimars, nie robi się pranków dla takiego bydlaka wielkiego, no. Że on go kurwa jak zabawkę. <laughs> Ej, ale mogliby pokazać, jak wylądował w wodzie, to by było fajne, nie? To ja u mechanika jak dostaję rachunek, no widziałem to i za pierwszym razem posikałem się prawie. Dajże spokój, kurwa. Nie, tam woda była, nie beton, ale ja pierdolę. Albo chciał zobaczyć, jak albo jak łódź by jechała i on by jeszcze jebnął. Boziu. Ej, ale należało się kutasowi.
Did I scare you? Oh, I'm sorry. I'm sorry.
A, to bo może jakaś niepełnosprawna dziewczyna, nie?
Is she okay?
A on ją wystraszył i ona spanikowała teraz. Wpis dokopany. No tak trochę się wydaje, jakby była trochę niepełnosprawna, nie? Sobie idzie kobitka.
Did I scare you? Oh, I'm sorry.
Jezu. W komentarzach pisali, że niepełnosprawna. No tak się wydaje, nie? Biedna dziewczyna.
I'm sorry.
Nie wie, co ją spotkało tak naprawdę. Dlatego trzeba uważać, no nie wiesz, kurwa, kto przez co przechodzi, jaki jest, no.
Is she okay?
Co to kurwa? <laughs> Co to za jakieś jejki? Aaaa!
Ain't no f***ing joke. Don't f with me. You hear me? Don't f with me, bro.
Neon the streamer
Dobrze, że go nie udusił. A był ten, pamiętacie? Oglądaliśmy tego zjeba, co rzekomo tam z córką rozmawiał. To był, kto to był? Pracownik MOPS-u albo jakiś, nie wiem, jakiś... Chuj wie, kto to był. No ale ojciec go udusił, nie?
thought he could ride the clout train by trolling Diaz, who's a notorious MMA fighter, and Diaz's entourage did not let the disrespect slide.
When you do get knocked out, are you gonna retire?
Said that, so I know who you are. That little boy, you little I'm gonna kick you in your leg, motherfucker.
Okay, wait, car, get in the car.
Yes,
I'll call Masvidal. Just get in the car. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
No gościu, sterydy, kurwa, mocno nabuzowały mordę, nie? Cześć Donia, witam serdecznie. Dopadł go?
Please, I'm sorry!
No chyba go dopadł, nie? I'm sorry, I'm sorry, ale to jest dobre, kurwa, gościu aż mało nie płacze. Najpierw tu wyzywa, a potem nie umie stanąć twarzą w twarz potem. A to widziałem ten filmik, rzuciła w niego, no. Chuj mu w łeb, dobrze zrobiła. Oni nie rozumieją, kurwa, ludzie sobie tam pracują cały dzień, a będą ci pranki robić zjeby. Oho, ho. Jak się nie umie normalnie zatrzymywać, to proszę.
This YouTuber crossed the line with his twisted brand of prank, pretending to be Walmart CEO just to fire an unsuspecting employee, leaving her humiliated and on the brink of tears.
We're doing an inspection right now, and I saw what you did.
Oh.
I saw what you did. How's it going? You're fired.
I'm fired?
You're fired.
Okay.
So let's get the vest. Here. Thank you. All right. What's this in here? Oh, we need this. We need this. We need this. This is for me. Thanks again.
Okay. My bad. I'm sorry.
Well.
Yeah.
No chyba nawet nie wie, co zrobiła, nie? Młoda dziewczyna, kurwa, pracuje, Jezus, kochany. Powiem ci szczerze, że tego chujowi bym zajebał w łeb.
Come here. I actually got to tell you something.
Yeah.
I'm just kidding. It's actually a prank. <laughs> It's actually a prank. Here, come here, come here, come here, come here.
Why would you do that? <laughs> Why would you do that?
It's just a prank. I'm sorry.
Skutas zajebany.
<laughs> A to ustawka akurat, no nikt by nie wywalił ten drzwi, no come on.
This moron was desperate for jail time, and he's deservedly
O, przed policjantami. Ale chyba nic nie przebije tego gościa, co wyrzucił go. O, to było piękne.
about to get some.
No i jeb. I po co skakał? O matko boska, to podchodzić do takiego bydlaka, taki chucherko, licha dostaje i należy, nie? No chłopie, nie zaczynaj. O! Dobrze mu zrobił, kurwa. Zjeby, co myślą, że mogą na lajki sobie polecieć.
This clout chaser itching for
O, widziałem tego kutasa. Zero szacunku. Zero szacunku, kurwa, do tam ludzi miał. Pierdolony.
attention pushes his luck for some cheap views and about to learn a hard lesson.
Kretyn. I był jeszcze agresywny w stosunku do ludzi.
You're a sausage. What the f are you? You're a little sausage. You're a sausage. You're a sausage. You touching, you know? Piss off. You touching? Piss off now. You're a sausage. You're piss off. You touching, you know? Piss off. You touching? You touching? Brother, why you attacking man for, bro?
Ja bym go jeszcze, kurwa, na ziemię jebnął.
He's using my treadmill, homie. Huh? I run here every day at this time, my boy. Huh?
Kretyn.
Playing, right?
Hey, please.
I'm not playing with you, my boy.
Hey, hey, hey.
No kretyn.
Does it look like I have a problem? You told me to leave, I left. Why you back?
He's gonna f you up.
Like, you think we're funny or something, bro? For the boxing, homie.
Yeah, bro.
Hey, chill, bro. Bro, that got me in the face.
You know why he hit you, right?
Why?
You know why he hit you, right? Because you kept coming in.
Bro, who is it? I don't care who he is, bro. I don't give a who he is.
<laughs>
I make prank videos. It's called Top Notch Idiot.
O kurwa. Kretyn jebany. Cześć Sylwia, witam serdecznie. O Jezusie kochany. A dzieciak wiedział. Dzieciak wiedział, bo liścia zajebał. Dobra. Wiecie, jaką traumę można zrobić dzieciakowi takimi pierdołami? <laughs> Jaki zdziwiony. <laughs> Piwo mu wleje?
Last week you said, I'm behind my work.
This wannabe comedian messed around and found out.
Ale z jakim spokojem to zrobił? Ojej. To dzisiejszą rozmowę z widzem. No nie widzę tu Nekę, no to co mam rozmowę z widzem mieć? Nekę wbije, no to będzie rozmowa z widzem. Jak jej nie będzie, no to ktoś inny może się zgłosić, jak chce. Uff.
Was that funny?
Cops are gonna come and get me.
Yeah, but if the cops came and arrested me, that would be funny though.
A to są ustawki. Dużo mają takich filmików, gdzie się oblewają. W ogóle jedyne, co mnie zawsze zastanawiało, Boże kochany, komu się potem chce to sprzątać? Przecież oni tak usyfiają chatę, że to szok.
This clown decided to play square up to a police officer who's twice his size to impress his friends, and it backfired on him big time.
A tego widzieliśmy, chujka małego.
What's up, man? What's up? What's up?
No to ostatni, dobra, to już widziałem.